Przez bardzo długi czas wydawało się, że prowadzona na klęczkach polska polityka zagraniczna względem Ukrainy nigdy się nie zmieni. Ostatnio jednak zauważalne są pewne symptomy wskazujące na to, że stronnictwo proukraińskie w PiS wyraźnie słabnie i następuje zmiana kursu wymuszona pewnymi wydarzeniami, a także gloryfikacją banderyzmu i nazizmu przedstawianych jako podwalin scalających ten młody naród. Polskie władze bardzo długo udawały, że tego nie widzą, ale pewne wydarzenia pokazały, że nasza bezwarunkowa miłość do Ukrainy jest nieodwzajemniona. Szczególnie zabolała Warszawę manifestacja, którą przygotował prezydent Petro Poroszenko, który zorganizował wielką fetę z okazji zniesienia obowiązku wizowego dla Ukraińców. Ale na Słowacji, a nie w Polsce. Przeszedł wtedy przez drzwi symbolizujące Europę i oświadczył, że to ostateczne opuszczenie tego kraju z Imperium Rosyjskiego i powrót do rodziny narodów europejskich. Fakt, że ceremonia ta odbyła się na Słowacji, a nie w Polsce, bardzo zszokował polskie władze, które uważają się za międzynarodowego adwokata Ukrainy. Najwyraźniej Ukraińcy tak o naszym kraju nie myślą. W kategoriach dyplomatycznych to poważny zgrzyt i sygnał dla Polski, że jej usługi nie są już potrzebne. Tym samym okazało się, że jedyna rzecz wspólna Polakom z Ukraińcami to ich rusofobia, również rozpowszechniona w Polsce. Wiele z polskich mediów niezależnych nawoływało już od dawna, że ludobójstwo Polaków na Wołyniu stało się na Ukrainie zalążkiem nowej zbrodniczej ideologii, w której rżnięcie ludzi piłami i rozrywanie końmi przedstawiane jest jako działanie narodowo-wyzwoleńcze, którego celem było odzyskanie ziem etnicznie ukraińskich. Brzmi to absurdalnie, ale taką tezę rozprzestrzenia tamtejszy odpowiednik naszego IPN. Co ciekawe, niektórzy ukraińscy politycy uważają, że do etnicznych ziem ukraińskich wchodzi również Przemyśl, Jasło, a nawet Lublin. Nie są to tylko rojenia garstki ukraińskich nacjonalistów, tylko urosło to do rangi oficjalnej polityki historycznej. Wszystko to odbywa się przy relatywizacji bestialskich morderstw Polaków na Kresach Wschodnich Rzeczpospolitej, opowiadając przy tym bajki o rzekomej wojnie, jaką toczyła ukraińska powstańcza armia z armią krajową. Często też Ukraińcy oraz proukraińskie media porównują zbrodnię wołyńską z powojenną akcją Wisła, która ostatecznie poprzez relokację ludności ukraińskiej, a nie masowe mordy, zakończyła dekadę terroru ukraińskiej powstańczej armii. Teraz budziliśmy się w rzeczywistości, w której wiceszef polskiego MSZ Bartosz Cichocki nagle stwierdza, że Ukraina prowadzi politykę historyczną antagonizującą Polaków i Ukraińców i formułuje jasne oczekiwania, aby władze Ukrainy dokonały potępienia zbrodni wołyńskiej oraz jej sprawców. Zgodnie z jego słowami, nasz przekaz wobec partnerów ukraińskich jest jasny. Oczekujemy potępienia zbrodni wołyńskiej oraz jej sprawców.
Niestety, z niepokojem obserwujemy, że obecna ukraińska polityka historyczna, ignorując prawdę historyczną, dąży do przedstawienia ludobójstwa na ludności polskiej jako wojny polsko-ukraińskiej, w której zbrodni na ludności cywilnej dopuszczały się w jednakowej mierze obydwie strony. Celem takiej narracji jest oczyszczenie z zarzutów ludobójstwa UPA oraz ich liderów. Taki przekaz jest oczywiście sygnałem na to, że Polska zrozumiała policzek wymierzony jej przez Poroszenkę, robiąc święto wejścia do Europy na Słowacji. Może to też mieć związek z ostatnimi atakami na polskie placówki dyplomatyczne i polskie miejsca pamięci. Trudno byłoby wmawiać społeczeństwu, że to wszystko na pewno ruskie prowokacje. Dowodów na to brak, winnych brak. Za to niewykluczone, że pojawiły się dowody na to, że w Łucku z granatnika do polskiego konsulatu strzelali jednak Ukraińcy. Jest to dość zabawne, bo ktokolwiek w ostatnim czasie pozwalał sobie na wskazywanie patologii na Ukrainie, domyślnie zostawał stygmatyzowany jako ruski agent. Uznawano za takich m.in. Janusza Korwina-Mikke, Grzegorza Brauna, a także redaktorów z portalu zmianynaziemi.pl. Wystarczyło krytykować gloryfikację Bandery i wskazywać na oczywiste sprawy, takie jak kwestia roszczeń terytorialnych względem Polski, ale i Węgier. Ukrainofile skupieni są głównie wokół środowiska Gazety Polskiej prowadzonej przez odznaczonego przez Ukraińców Tomasza Sakiewicza. Czołowymi postaciami rozprzestrzeniającymi ukraińską propagandę jest też niejaki Jerzy Targalski, uważający się za specjalistę od Rosji. Ta zabawna grupka wspomagana przez obecnego szefa MON, Antoniego Macierewicza, funkcjonuje według prostej zasady. Za wszelką cenę nie wolno zwracać uwagi na powszechną na Ukrainie gloryfikację banderyzmu i SS Galizien, ponieważ tak mówią Rosjanie. Więc powinniśmy mówić odwrotnie. Jeśli fakty świadczą inaczej, to tym gorzej dla faktów. Zbrodniarze z UPA to według tych ludzi bohaterowie walczący z Sowietami, a nie zwyrodnialcy. Ale Ukraińcy żołnierze wyklęci. Są to według nich jedyni bohaterowie, jakich mają Ukraińcy i trzeba to przyjąć do wiadomości, a nie krytykować. A gdy ktoś obnaża fałsz takiego rozumowania, należy domyślnie nazwać go ruskim agentem, co kończy dyskusję z poczuciem dziwacznej wyższości z ich strony. Teraz, gdy najwyraźniej Polska szykuje zwrot swojej polityce zagranicznej na wschodzie, zapewne w szeregach tych proukraińskich propagandystów wdarły się wątpliwości co do przyszłości ich misji. Ale z pewnością się nie poddadzą. Należy też zwrócić uwagę na to, że wlewająca się do naszego kraju szerokim strumieniem mniejszość ukraińska liczona jest już w milionach. Może to spowodować, że wkrótce sytuacja, w jakiej przez niefrasobliwość obu ostatnich rządów znaleźli się Polacy, zacznie przypominać tą, która miała miejsce w latach 30. i 40. ubiegłego stulecia. Założenie, że są to inni Ukraińcy i możemy z nimi tworzyć wspólną multinarodową ojczyznę, jest dość naiwne. Trudno zresztą wyobrazić sobie, żeby Izrael nie widział problemów gloryfikacji nazizmu w Niemczech. Nikomu nie przyszłoby to nawet do głowy, a gdyby Niemcy nadal tak postępowali, na przekór protestującemu Izraelowi, zostaliby rozszarpani przez światową opinię publiczną. Ukraińców jednak nikt poza Rosjanami nie krytykuje i dlatego są coraz bardziej zuchwali.
Poza tym, jeśli wierzyć analizie zwykle nieomylnego w tych sprawach redaktora Stanisława Michalkiewicza, to właśnie Ukraina stała się nowym pupilkiem Izraela i może być miejscem zapasowym dla coraz bardziej nękanego przez Arabów państwa położonego w Palestynie. Być może paradowanie w nazistowskich mundurach jest dozwolone, jeśli odbywa się to na Ukrainie. I wtedy nagle nikogo to nie oburza. Za to w Polsce nawet rzymskie pozdrowienia środowisk narodowych wzbudzają gównoburze wzbijane przez krzyczących w niebogłosy lewaków, widzących we wszystkim, czego nie lubią lub nie rozumieją, zwyczajowy już faszyzm. Umówmy się zatem, że 14. Dywizja Grenadierów SS, pierwsza ukraińska, zwana SS Galizien, to nie byli zwykli ludzie walczący o wolność Ukrainy, tylko ludzie aktywnie uczestniczący w utrwalaniu nazistowskiego państwa totalitarnego. Nie są to żadni kombatanci, tylko w większości zbrodniarze wojenni. Czy teraz już wolno wychwalać SS, bo formacja ta walczyła z bolszewikami na froncie wschodnim w Rosji? A obecnie z rosyjskojęzyczną ludnością Donbasu swoją wojnę prowadzi Kijów i potrzeba dobrych wzorów z SS? Czy naprawdę w tym absurdzie zaszliśmy już tak daleko, że aby zrobić dobrze Ukraińcom, rozważamy relatywizowanie nazistowskich zbrodni?